Spółdzielnia, czyli jak odzyskać kontrolę nad własnym życiem, wolność i nie dać się systemowi. Większość ludzi pracuje w strukturach, które nie dają im żadnej realnej kontroli nad swoim czasem, swoją pracą ani jej efektami. Pracujesz osiem dziesięć godzin dziennie, czasem więcej. Zarabiasz wystarczająco, by przeżyć i, jeśli masz szczęście, odłożyć coś na potem. Ale to nie ty decydujesz, co robisz, z kim pracujesz, na jakich warunkach i z jakim celem. To ktoś inny decyduje. Właściciel, przełożony, rada nadzorcza, algorytm. Spółdzielnia to inna droga. To forma współpracy, w której nie jesteś tylko pracownikiem. Jesteś współwłaścicielem. To oznacza, że masz realny wpływ na kierunek, decyzje, podział zysków, sposób działania i przyszłość organizacji. I to nie tylko w teorii. W dobrze zorganizowanej spółdzielni głos każdego członka ma taką samą wartość. Nie ma prezesów, którzy zarabiają tysiące razy więcej niż ty. Nie ma zarządów, które możesz tylko oglądać w wiadomościach. Są ludzie, którzy pracują razem i decydują razem. Dlaczego to ważne? Bo jeśli chcesz mieć kontrolę nad swoim życiem, musisz mieć kontrolę nad swoją pracą. Nie możesz być tylko wykonawcą cudzych decyzji. Musisz być współdecydującym. A to właśnie daje spółdzielnia. Praktyczną, legalną i skuteczną formę działania, która pozwala ludziom działać razem na równych zasadach. Co możesz zrobić w formie spółdzielni? Wszystko. Piekarnię, sklep, warsztat, gospodarstwo rolne, firmę transportową, studio graficzne, placówkę edukacyjną, usługi remontowe, produkcję spożywczą, wspólny dom opieki, centrum opieki nad dziećmi czy wspólny projekt I T. Wszystko, co można robić jako firma, można robić jako spółdzielnia. Tylko uczciwiej, równiej i z większym poczuciem sensu.
Spółdzielnia nie działa dla zysku jednej osoby, działa dla dobra wszystkich członków. Zysk nie trafia do udziałowców czy zewnętrznych inwestorów. Trafia do tych, którzy go wypracowali. To sprawia, że spółdzielnia nie musi generować zysków za wszelką cenę. Może dbać o jakość, o warunki pracy, o stabilność, o relacje. I to właśnie dlatego spółdzielnie mają często mniejszą rotację, większe zadowolenie z pracy i większą odporność na kryzysy. Założenie spółdzielni w Polsce jest prostsze, niż się wydaje. Potrzebujesz minimum trzech osób, które chcą ją założyć. Musicie wspólnie ustalić, co chcecie robić, jak ma działać wasza spółdzielnia i spisać to w statucie. Potem składacie wniosek do K R S, dokładnie tak jak w przypadku zwykłej spółki. Możecie działać jako spółdzielnia pracy, spółdzielnia produkcyjna, spółdzielnia socjalna, w zależności od tego, jakie macie cele i jak chcecie je zorganizować. Państwo daje spółdzielniom realne przywileje. Są możliwości uzyskania dotacji, zwolnień z niektórych opłat i dofinansowań. Ale najważniejsze nie są formalności. Najważniejsze jest to, że w spółdzielni nie jesteś sam. Działasz w grupie ludzi, którzy chcą razem tworzyć coś, co ma sens. I nikt nie może cię po prostu zwolnić. Nikt nie może sprzedać firmy bez twojej wiedzy. Nikt nie może przekształcić twojej pracy w coś, z czym się nie zgadzasz. Bo ty jesteś częścią decyzji. W dzisiejszym świecie ludzie coraz bardziej czują, że system ich przerabia, że żyją w schemacie praca, kredyt, obowiązki, zmęczenie, brak czasu, emerytura. I że nie mają żadnego realnego wpływu na nic. Spółdzielnia nie rozwiąże wszystkich problemów, ale daje przestrzeń, w której można inaczej, gdzie możesz naprawdę pracować z ludźmi, a nie obok nich. Gdzie zyski dzielą się uczciwie, gdzie twoja praca nie trafia w próżnię, gdzie masz głos i on coś znaczy.
Spółdzielnie w Polsce mają długą historię. Powstawały w trudnych czasach, przetrwały wojny, tworzyły miejsca pracy tam, gdzie rynek nie dawał szans. I dziś mogą wrócić, nie jako relikt, ale jako alternatywa. Bo przyszłość nie musi być ani korporacyjna, ani centralnie zarządzana. Może być wspólna, jeśli tylko ludzie się zorganizują. Jeśli chcesz schować się przed systemem, nie musisz się wyprowadzać w las. Nie musisz żyć poza cywilizacją. Wystarczy, że przestaniesz działać według jego zasad. Spółdzielnia to legalna, skuteczna, sprawdzona metoda. Działa w miastach i na wsiach, w rolnictwie, usługach i produkcji. Działa w praktyce, a nie tylko w teorii. Nie musisz być idealny, nie musisz znać się na prawie, nie musisz mieć dużego kapitału. Musisz mieć tylko ludzi, którym ufasz i gotowość, by wziąć odpowiedzialność za coś razem. Reszta to tylko formalności. Najważniejsze, że już masz siebie i swoją decyzję. Na początku była wspólnota, nie system, nie korporacja, nie urząd. Ludzie żyli razem, dzielili się tym, co mieli i wiedzieli, że jeśli nie będą współpracować, nie przeżyją. Dzielili się jedzeniem, schronieniem, wiedzą. I nie było to romantyczne ani utopijne. Było to konieczne. Było to prawdziwe. Było to naturalne. A potem przyszła organizacja świata, który obiecał, że jeśli oddasz swoje życie w ręce struktury, to ona się tobą zajmie. Że nie musisz już znać sąsiada, bo będzie policjant. Że nie musisz ufać lokalnemu rolnikowi, bo będzie etykieta. Że nie musisz rozmawiać z ludźmi, bo wystarczy wypełnić formularz. I tak krok po kroku wolność zamieniono na wygodę, a duszę na system. Spółdzielnia nie jest pomysłem na biznes. Spółdzielnia jest formą duchowego buntu, cichym aktem niezgody na świat, w którym człowiek jest tylko funkcją, pracownikiem, klientem, petentem czy konsumentem. Spółdzielnia mówi: nie jestem tylko odbiorcą rzeczywistości, jestem jej twórcą, współtwórcą i chcę tworzyć z innymi, którzy widzą to samo.
Dlatego spółdzielnia to nie tylko sposób na prowadzenie działalności. To sposób na przeżycie życia poza systemem, bez potrzeby walki z nim. Nie chodzi o to, by coś obalać. Chodzi o to, by przestać się podłączać. A do tego trzeba struktury. Żeby nie być samemu, żeby nie musieć wybierać między samotnym wilkiem a zniewolonym trybem. Spółdzielnia to trzeci wybór. Wspólnota bez tyranii. Struktura bez hierarchii. Wolność z drugim człowiekiem, a nie przeciw niemu. Ale zanim zaczniesz marzyć o spółdzielni, musisz odpowiedzieć sobie na jedno pytanie. Czy potrafisz być z innymi bez potrzeby dominacji, bez potrzeby kontroli, bez potrzeby wywyższania się, poprawiania, moralizowania? Bo spółdzielnia działa tylko wtedy, gdy każdy członek uznaje, że nie jest ważniejszy od pola, które współtworzy. To jest duchowy wymiar współdzielczości. Każdy jest odpowiedzialny, każdy jest równy, każdy jest widoczny. I każdy musi zrobić swoją część. Nie dla zysku, ale dla prawdy. W praktyce spółdzielnia może być piekarnią, w której członkowie współtworzą produkcję, podejmują decyzje i dzielą się zyskiem. Może być gospodarstwem, które wspólnie uprawia ziemię i sprzedaje plony, omijając pośredników i korporacyjne łańcuchy. Może być centrum edukacyjnym, kulturalnym czy zdrowotnym. Wszędzie tam, gdzie ktoś chce coś robić inaczej. Uczciwie, odpowiedzialnie i wspólnie. Spółdzielnia to forma organizacyjna, ale też etyczna, a nawet duchowa. To wyjście z mentalności niewolnika, który czeka na szefa, i wejście w świadomość człowieka, który sam jest gospodarzem. System nie lubi spółdzielni. Nie dlatego, że są groźne, ale dlatego, że nie da się ich łatwo wchłonąć. Bo nie działają dla zysku, bo nie mają jednego właściciela, którego można przekupić. Bo nie da się ich centralnie kontrolować, bo są żywe. A to, co żywe, jest nieprzewidywalne. Dlatego najskuteczniejszym sposobem zniewolenia człowieka jest wmówienie mu, że nie ma innych opcji, że musi być albo pracownikiem, albo właścicielem, albo biedny, albo korporacyjny. A przecież może być współtwórcą.
W spółdzielni pieniądz jest środkiem, nie celem. Jest paliwem, ale nie Bogiem. Nikt nie zarabia na kimś. Nie ma wyzysku, nie ma manipulacji. Nie ma marketingowego kłamstwa. Jest praca i dzielenie się jej owocami. I to właśnie dlatego spółdzielnie są tak niebezpieczne dla systemu, bo uczą, że można żyć inaczej. Że nie trzeba konkurować, że nie trzeba manipulować, że nie trzeba się sprzedać, że można coś mieć i nikogo nie okraść. Założenie spółdzielni to akt odwagi, ale też prosty proces. W Polsce wystarczy ośmiu ludzi w przypadku spółdzielni rolniczej. Umowa, statut, rejestracja w K R S i zaczynacie. Ale to dopiero początek, bo prawdziwa praca dzieje się potem, w komunikacji, w odpowiedzialności i w obecności. W codziennym wybieraniu współpracy zamiast ego, w umiejętności słuchania, w gotowości do służby. To nie jest dla każdego, ale jeśli masz dosyć gry, w której zawsze wygrywa bank, urzędnik i korporacja, to może jest to dla ciebie. Spółdzielnia to też forma anarchii, ale anarchii prawdziwej, tej, która nie oznacza chaosu, tylko samoregulację. To porządek oparty na dojrzałości, a nie na przymusie. To struktura oparta na szacunku, a nie strachu. To wspólnota, która nie potrzebuje zewnętrznego nadzoru, bo ma wewnętrzny kompas. Anarchia nie polega na tym, że nikt nie rządzi. Polega na tym, że każdy rządzi sobą i jest odpowiedzialny za wspólne dobro. To duchowa forma wolności, autonomia w służbie całości. Dziś ludzie marzą o kryptowalutach, demokracjach pryncypialnych, zdecentralizowanych systemach. Ale jeśli nie ma wspólnoty, wszystko to jest tylko narzędziem dla starej świadomości. Spółdzielnia to nie tylko forma organizacyjna, to przestrzeń, w której można oddychać bez lęku, pracować bez przymusu, żyć bez poczucia winy, tworzyć bez potrzeby udowadniania czegokolwiek. I to właśnie dlatego system nie mówi o spółdzielniach w mediach, bo gdyby ludzie zaczęli się jednoczyć, naprawdę, nie dałoby się już nimi rządzić.
W systemie jesteś zawsze sam. Nawet w tłumie. Nawet w korporacji. Nawet w urzędzie. Spółdzielnia to możliwość, by przestać być samemu, bez tracenia siebie. I to jest różnica, bo w systemie, by mieć przynależność, musisz się sprzedać. W spółdzielni musisz się pokazać. Prawdziwy, odpowiedzialny, gotowy na kontakt. To nie jest łatwiejsze, ale jest prawdziwe. Duchowość to nie tylko medytacja i wewnętrzna praca, to też struktury, które tę pracę wspierają. Spółdzielnia może być taką strukturą, miejscem, w którym twoją wolność, w którym twoja wolność nie musi być samotnością, gdzie twoja obecność ma znaczenie, gdzie twoje decyzje tworzą rzeczywistość wspólnie z innymi i gdzie, kiedy system znów podniesie głos, by powiedzieć ci, co masz robić, ty już nie będziesz musiał słuchać, bo będziesz miał swoje pole, swój krąg, swoją wspólnotę, swój dom.